Witam was bardzo serdecznie. Ja jestem TheVegath, a to jest już któryś tam z kolei odcinek. Zagramy sobie dzisiaj Akali na midzie. Tak, buciczki. Kurna, no i znowu 30 FPS-ów. Znaczy na filmiku tego nie będzie widać. Więc... Kurna, muszę, nie wiem, ściągnąć pełną wersję tego, bo takie polecaliście mi na privie, żebym renderował filmiki z PowerLink Director, Power Director chyba. Bo na przykład Windows Movie Maker przy większych jakby, no, przy na przykład jak Lola dodaję, to nie mogę w tym renderować, bo po prostu nie odpowiada przy większych plikach. Dlatego renderuję na tym Power Director. Gra na, nie wiem, czy to można ściągnąć full wersję, albo po prostu kupię. Bo jak widzieliście na początku filmik, tutaj mi tak w górnym lewym rogu mi jakieś tam pisze, że trial version, coś tam, coś tam. A ja nie chcę tego mieć za bardzo. No bo po co to ma być, nie? Chociaż to tam przez kawałek tego, więc nie wiem, czy to po prostu będzie, czy zakupię nową. No zobaczymy. Dobra, Karma jest na bocie, czyli ja będę miał Dianę. Teraz to, kurna, się obudziłeś teraz. Oż ty w pizdę, jak mam daleko do nich. Ta, Diana, kurna. Nie no, ona będzie mnie cisnęła jak... Kurna... Jak będzie chciała. No, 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 już się zaczyna. C. Oczywiście. Pewnie, że tak. Ty, Lee Sin, pomógłbyś mi trochę, co? Bo ja to nie daję rady. First Blood. O, dla nas. To ładnie. A ta Diana jest do dupy! No i kurna, weź tu uniknij takie coś.
Może po prostu uciekać od tego. Dobra, nie ma jak uciekać, no do kurna. Chwila. Need help. Oż ty do dupy, tam oni się leją. Dobra. O Jezu, co się zamyśliłem trochę. O, ten ma tego skina drogiego. Kurna, nie ma na co wydawać kasy. <sighs> You mad? Kurna, u nich Alistar jest na dżungli. Kurna, podobno bardzo fajny, nie wiem, jak można nim iść na dżunglę. Chociaż bardzo fajna postać, bardzo przydatna. No, ale nie wiem, po prostu kurna bym musiał się nauczyć, bo to fajna sprawa mieć takiego Alistara. No i co ja jej zrobię, jak ja mam tyle życia? Jakbym miał chociaż ulta. To co innego. Tak. Super to było. O, tak, tak, tak. No bo po prostu bomba, no kurna. A. No dobra, zobaczymy jakoś. Kurna, tutaj mam... Wszędzie nie mogę gdzie siedzieć, siedzę na łóżku i gram na kompie, nagrywam, bo ten... Mam remont. Niedługo przychodzą i mi tu będą wiercić. Kurna, ja nie wiem, jak to zrobić. Ło, zapomniałem, że was tutaj jest sporo. Aha. Nie wiem, co zrobić, na przykład jak będę chciał wyjść, bo będę chciał wyjść i co ja mam im powiedzieć, dać im klucze i zostawić? No kurna, ja nie wiem, co mam zrobić. A matki też nie ma teraz. Jest w pracy, to co ja mam robić? Kurna, dajcie spokój.
Dobra, ulta mamy. No gdzie ty uciekasz, człowieku? Dobra. Jakoś wyszliśmy z tego. Ja się bakuję. Dobra, nie, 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 nie. Trzeba kupić takie coś. Dobra, na razie nie mam za bardzo. Dobra. Kurna, ten Alistar w sumie jest dobry, ale go można ścisnąć łatwo. Na razie. Zobaczymy, co będzie później. O, mamy też Alistara. Bo dobrze. O! Dobra. Jest kit dla nas. Dobrze, dobrze. Diana już tutaj. Kica. Nie, nie da rady. Dobra. Nie mam ani asysty, ani killa, nic nie mam. Więc słabo. Farmę mam też słabo. A dlatego, że ja jak idę na AP carry na przykład, to nie umiem last hitować. W sumie za dobrze też nie last hituję, jak gram tym <laughs> AD carry rangę, więc nie wiem. Jestem słaby po prostu w to, bo nie umiem wyczuć ile. Znaczy, ogólnie mi się wydaje, że prawie każdego last hituje miniona, ale patrzę na przeciwną stronę, ma o wiele więcej minionów, a jest tyle samo na lane na przykład co ja. Nie wiem, nie rozumiem tego, jak to tak może być. Okej. Mija. Pisaliście mi, że tak dziwnie, że mija, że o co chodzi. Ale już mówiłem wcześniej, że ja gram na US, dlatego piszę Mija, bo tam u was to jest chyba SS, coś takiego. O ile się nie mylę. Okej. Nie, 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 nie puszuję tam. Nie, żadnego lane'a. Przejdę się może na bota. Chociaż w sumie oni dobrze sobie radzą. A po farmie sobie, przecież mam małą farmę. To czemuż by nie? Dobra, tam kurna padła Vayne. W sumie to Ach. Kurna, nigdy tej Dianą nie grałem, muszę sobie pograć, bo teraz jest darmowa. Sobie ogarnę ją mniej więcej. Czy ona taka dobra jest? Jak mówią. Co ona sobie kupiła? Drugiego do rana. Okej, ma więcej trochę AP ode mnie. Na razie się cofnę pod tureta. W sumie tutaj by Lee Sin mógł już coś zadziałać. Ale nie, ona się gdzieś tutaj schowała. Oj, źle zmaksymowałem. Dobra, to już jest po mnie. Aj! Dobra, zabity. W sumie ją też bym chciał zabić, <laughs> ale to już nieważne. Dobra. Hextecha kupuję. Kurna, w sumie ludzie kupują Hextech Gunblade na nią, ale nie wiem w sumie, czy bym chciał. Znaczy, pff, chwila, bo to wszystko pod AP jest, tak? To trochę pod AD. Nie, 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 nie. Będziemy chodzić, iść standardowo. Teraz nie wiem, czy kupić. Co by tu kupić? Kurna, no. Chyba kupię te Merkuracze. Chyba tak. Kupimy Merkuracze, Merkuracze, Merkuracze. Dobra, tutaj se farmią supporty. Niech se farmią, chociaż nie wiem po co. Aha, bo tutaj nie ma. Gdzie jest Twain? AFK? Nie, okej. Jest w pełni. Dobra. Abu. Abu. No dobra, no i co z tego, że tu przyjdziesz, jak i tak się nie zgangujesz? Znaczy, no zgangujesz się, ale do dupy. Aha, teraz to ja w sumie trochę zwaliłem. Wow. Nice.
Double kill. Kurna. Mało tej energii już mam. Trzeba sobie trochę odrodzić. Jak mi przypierdzieli z tego znów, to... Co ona ma za itemy? Aha, dobra, to już ma coś chyba lepszego trochę ode mnie. Więc już trochę lipa, chociaż w sumie... Nie, zjechałaby mi. Ma lepszą farmę. Ogólnie ma jedną asystę, ja nawet nie mam jednej asysty. O, ale ja raz padłem, nie? Przez nią tu miała trochę kasy. No. Trafiłaś, baby. Dobra. Trzeba sobie troszkę. Chwila, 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 mit mija. Kurna, muszę sobie zakupić jakiś nowy mikrofon albo jakoś to ten szum wywalić jakoś, nie wiem jak. Wiem innym programem, ale nie wiem o tym, co ja mam programem, jak to zrobić. Przegrałem, dziękujemy. Nice score. Kto ma? 5-1 on ma. Znaczy ich Ezreal. Kurna. Do dupy. Gramy, do dupy. Przepraszam. <laughs> Dobra. Nie wiem, czy sobie nie kupić jakieś takie ło. Na przykład takie ło. Takie ło kupimy? Trójeczki. He! Lol. Co ja zrobiłem? Dobra, nieważne. Będziemy już popierdzielać szybko. <laughs> O! Ja! Darius to jest taka OP postać. Znaczy, nie wiem jak teraz. Bo miałem dosyć długą przerwę od ogólnie nagrywania, od Lola. I wiem, że coś tam jakąś ją znerfili. Ale pamiętam, jak ona miała, kurna, i full cooldowna, jak zwalnęła, zabiła kogoś z ulti, w ogóle wszystko full i w ogóle jest boska. Ty, no nie gadajcie, że jej nie zabiję. Dobra! Koniec tego. Nice. Teraz tego zabijcie. No zabijcie go, bo go znerf... Oż ty wpis... Dobra. O, Jezu, się przestraszyłem, że to jest ich. Już chciałem spieprzać.
O kurna, Diana mi puszuje. No i dobra, to spuszujemy bota. Dobra, ja się już wycofuję. Nie wiem, czy ona tędy nie będzie szła, więc się trochę boję. Ale w sumie to jestem tu z Vayne, więc spokojnie sobie damy radę. Jeżeli chodzi... Myślałem, że już smoka chcą robić. Ale nie, to nie czas na smoka. O, zrobię sobie te creepy, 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 creepy! Ona będzie robiła nasze blue, a może i nie. Oż to ona tu będzie szła! A może i nie. Dobra, zrąbało. Dobra, cofamy się po Wanda, po Plastic Wanda. Na okrągło się mnie pytacie, co z tą serią sam w Minecrafcie. I ja wam już powiedziałem chyba w odcinku informacyjnym. Oglądajcie, a nie potem pytacie się na privie. No jak to? Generalnie chodzi o to, że... No... Oj, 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 chwila. Bo ja tak nie mogę, gadam i gram, tak się skupiam na jednym i potem nie wiem co. Oj. Tędy nie idę. Już, baby. No chodzi o to, że jest wersja 1.3.2 Minecrafta, a po prostu tych modów nie ma. Na. Oczywiście save'a mam, wszystko mam, jeśli chodzi o tamte co graliśmy, więc czekamy po prostu, jak wyjdą te nowe mody. Nie wiem, ile to zajmie i w tym jest problem, tak? Że to może i zająć, nie wiem, miesiąc i zająć, nie wiem, kurna. Oż ty w mordę! No ta, bo on killa podwójnego se wziął i kurna lansi, no. No ta, dobra, nie, nie sraj, nie sraj. No tak, kurna, poświęcenie, żeby tylko killa dostać. Chyba że spieprzy, no to dobrze. Dobra, no chyba nie spieprzy. No właśnie. Takie to pierdzielenie, kurna, za killa.
No dobra, to już mamy pozamiatane. Zobaczymy, w 20 minucie spróbuję wziąć surrender, nie, pewnie się nie zgodzą. Ale według mnie nikt jeszcze tu się nie wyfiduje. Chociaż, o, w sumie Vayne ma dobre staty. Więc zobaczymy, jak to z nią będzie. Jakie ma tam już itemy? Kurna, ale ona nic nie kupuje pod AD. A według mnie powinien mieć, kurna, AD carry dużo AD, no. W sumie, kurna. Nie rozumiem. I co tam? Dobra, pada. Ej, no za co to? Hehe. Ki jestem, kurna, pro. Gdzie ty tam kicasz, e? Dobra, wrócę się na chwilę po to, a potem na pas będę zbierał. Tak, bardzo dobrze. <laughs> Lol. O kurna, mogłem pobiec na topa. Nie zauważyłem. Chociaż nie, ile ja miałem życia. Czy ja bym tam padł, kurna, od karmy nawet. Dobra, nie, ona się niech wyfiduje trochę sobie po farmi. Przepraszam. Dobra. Kurna, muszę sobie jakieś śniadanie zjeść. Bardzo. No dobra! Szybko. Szybko, szybko. Kurna, no. Nie wiem, spróbuję surrenda. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście będzie pierwsze. O! Ja! No, o, no dobra. To się rzucamy na... Aha, chciałem przeżyć. Nieważne. Dobra, no to dziękuję za obejrzenie. To był taki krótki odcinek, chociaż i tak wiedzieliśmy, że przegramy, więc dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, linkujcie. Spodziewajcie się niedługo konkursu. Trzymajcie się. Cześć.